Fakty! Fake Vision Network, Hersz Chujdarowicz, dobry wieczór. Reżimowa ekipa rządząca stawia na monopol. Koncesja dla naszej telewizji pod znakiem zapytania. Wszystko przez prezentowane przez naszych dziennikarzy pluralizm, obiektywizm, jak również kłującą w oczy reżim Kaczyńskiego niezależność stacji F V N. W naszej obronie wypowiedział się dziś Chyży Rój, który miesiąc temu przybył do ten kraju z Brukseli na Białym Romanie.
Kurde, meine Damen und Herren, kurwa, rewolucję zrobić. Rada Europy organizuje broń dla rewolucjonistów. Zrobimy rebelię. Lemparty na ulicę, pederaści, degeneraci na barykady. Obronimy F V N i obrobimy rodaków.
O kilka słów komentarza po wystąpieniu Chyżego Ruja poprosiliśmy profesora doktora Wiktora Nabuchodonozora Menora Esbeka z Uniwersytetu Sorosza w Göbelstadt.
PiS, okropny terror, zamordyzm, zamordyzm, terror, ustawa, wolna prasa, Hitlery, Staliny, Korea Północna, terror, terror, reżim, reżim, terror, reżim, demokracja niech żyje, proletariusze wszystkich krajów, łączcie się, wolny pederasta, ha, gołodupy, hop do kupy.
Tyle wybitny medioznawca Menor Esbek. Nie milkną echa strasznego i dyskryminującego projektu ustawy anty-F V N. Dziś rano dla wolnościowego kanału Nord Stream dwa wypowiedział się niekwestionowany autorytet w dziedzinie stosunków międzynarodowych, ambasador profesor niezwyczajny i nieobyczajny Blown Fundi Zurich z katedry Gender na Uniwersytecie w Gender Aviv w Tel Awiwie.
Kurwa, a, jebać, kurwa, uuu, a, kurwa, ej, jebać, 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 nie!
Projekt, jak widać, budzi w świecie nauki duże emocje. Z poparciem dla naszej stacji ruszyła lewica. W imieniu komunistów głos zabrał ceniony białoruski komunista, syn nie mniej cenionego sowieckiego komunisty Władimir Cimoszewicz. Towarzysz Cimoszewicz podkreślił wieloletnią służbę naszej stacji w organach prasowych jedynego słusznego nurtu ideologicznego.
No, towarzysze i obywatele, ludu pracujący i kradnący miast i wsi, a wiele lat temu towarzysz Mewa z towarzyszem Kolarskim a, a założyli stację telewizyjną. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom towarzyszy komunistów miast i wsi, a nieśli kaganiec marksizmu, leninizmu oraz a, nadzieję na ucieczkę przed odpowiedzialnością wielu naszych towarzyszy.
A towarzysz Mewa oraz Konarski w walce o internacjonalizm komunistyczny przekazali następnie swoje dzieło towarzyszom komunistom w Stanach a, a, Zjednoczonych, żydowskim bojownikom o dobrobyt i sprawiedliwość lewacką. A teraz tym towarzyszom zza oceanu rzuca reżim kłody pod nogi. Nie dajmy zlikwidować jedynie kłamliwo lewackiej stacji, która a, jest dla nas komunistów jedynym i ostatnim źródłem propagandy. A wyklęty powstań ludu ziemi. A...
I tyle, towarzysz Cimoszewicz. Ja już się żegnam z państwem. Na zakończenie jeszcze o tym, co działo się w sporcie.
Pietia Pokaśko, witam wszystkich. Ligę Unii Europejskiej wygrali piłkarze Niemiec. Stosunkiem dwanaście do ośmiu wygrali z Holandią. Niemcom przed finałowym meczem udało się aż dwanaście razy uklęknąć w dowód hołdu dla Black Lives Matter, Holendrom tylko osiem razy. W meczu finałowym Pucharu Parlamentu Europejskiego Francja pokonała Anglię aż sześć trzy. W drużynie Francji zagrało sześciu murzynów, a w ekipie Anglii tylko trzech. Dziękuję Państwu. Dobranoc.